Dzień dobry wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj antyhaul na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, czyli dwadzieścia rzeczy, których nie planuję kupować w tym roku lub których kupowanie planuję ograniczyć. Zapraszam do oglądania. Numer jeden. Smart Ring i okulary z A I. Jeżeli chodzi o takie nowinki, to powiem Wam, że ja raczej nie jestem jakąś gadżeciarą i nie czuję takiej potrzeby gromadzenia rzeczy, których najczęściej po prostu z czasem nie będę używać. Mam zegarek, który w zupełności mi wystarczy do liczenia kroków, mierzenia jakichś tam podstawowych parametrów, jeśli chodzi o bieganie, czy na przykład G P S. Smart Ring, być może jest to jakiś fajny gadżet, no ale ja jakoś nie widzę za bardzo sensu w, w moim przypadku. I podobnie sprawa się ma z okularami A I. Tutaj w tej kwestii powiem Wam, że dla mnie to jest nieco przerażające, że już jesteśmy na tym etapie, że, e, możemy ubrać okulary i w tych okularach możemy już widzieć pewne obrazy, możemy sobie mówić do sztucznej inteligencji, która nam pewne rzeczy wyszuka. Ja mam taką trochę przerażającą wizję przed oczami, że za parę lat, jak już ta technologia, e, tak naprawdę się rozwinie i pójdzie do przodu, to po prostu zamiast z telefonami będziemy siedzieć, wiecie, wyprostowani i wpatrywać się w eter, oglądać coś właśnie na tych okularach i tylko my to będziemy widzieć, tylko my to będziemy słyszeć i po prostu każdy z nas będzie w swoim świecie już tak totalnie. I no nie za bardzo podoba mi się ta wizja i jestem świadoma tego, że tak prawdopodobnie będzie, ale kiedy też trudno powiedzieć, bo takie nowe technologie też potrzebują czasu, więc miejmy nadzieję, że jednak później niż prędzej. Jakby ja sama tego nie potrzebuję, więc to jest coś, czego na pewno w tym roku kupować nie planuję. Kolejna rzecz, śniegowce typu U G G. Nie wiem, czy tak to się wymawia, ale chodzi o te śniegowce, które w tym sezonie są naprawdę bardzo modne. Ja nie powiem, osobiście mi się podobają. Ja wiem, że tutaj są zdania podzielone, natomiast, y, to nie zmienia faktu, że kupować ich nie zamierzam z co najmniej dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że ta podeszwa, bardzo gruba, nie jest zbyt zdrowa, z tego co się dowiadywałam, bo kiedyś właśnie, y, trafiłam na jakiegoś fizjoterapeutę, który, y, mówił o tym, że te buty nie są dobrze wyprofilowane, że nie są, y, one odpowiednie dla naszych stóp, więc to jest jeden z powodów. Drugi powód jest taki, że te buty po prostu nie są zbyt, y, dobre na naszą polską pogodę taką jesienno-zimową. Ja mogę się zgodzić, że one są ciepłe, natomiast one zostały stworzone, tak słuchajcie, jakby oryginalne U G Gs zostały stworzone w Australii dla surferów, jako takie buty na plaży, czyli po prostu wychodzą z wody, wkładają stopę do ciepłych butów i po prostu idą z punktu A do punktu B, tak? Nie są to buty na chlapę, na jakieś takie, wiecie, śniegi, to są wełniane buty z, w środku, tak teoretycznie powinny być wełniane, te takie dostępne w sklepach są raczej ze sztucznych materiałów, więc tak naprawdę też nie do końca spełniają swoją funkcję, do jakiej zostały w oryginale stworzone. Natomiast taka ciekawostka, kiedyś czytałam, że właśnie te oryginalne pierwsze buty są sprzedawane tylko w Australii, nie można ich dostać nigdzie indziej, więc jeżeli ktoś chciałby kupić te oryginalne, no to tylko właśnie musiałby jechać do Australii i chodzi właśnie chyba o tą firmę U G G. Inne już owszem, sprzedają poza Australię. No i są też takie, no jakby jak zawsze, trend się robi, więc tak naprawdę teraz już chyba w każdym sklepie obuwniczym takie można kupić. Natomiast no nie są one po prostu na tyle praktyczne i trwałe, żebym faktycznie zdecydowała się na ich zakup. Czerwone baleriny z zapięciem. To jest trend, który już zaczął się w zeszłym roku, z tego co mi wiadomo, tylko w tamtym roku to były czarne, takie baleriny z zapięciem, a teraz będą królować czerwone. To nie jest totalnie typ butów, który mi się podoba. Dla mnie są zbyt takie dzie- dziecinne, dziewczęce, takie lolitowate, <laughs> powiedziałabym. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest kolor. No, czerwony kolor butów, z własnego doświadczenia wiem, miałam kiedyś, no co prawda nie czerwone, chociaż czerwone chyba też kiedyś jakieś miałam, takie, e, takie tenisówki, ale miałam różowe adidasy i słuchajcie, no te różowe adidasy nawet było trudno połączyć z czymś jakoś fajnie, więc jeżeli chodzi o buty w takich intensywnych kolorach, to ja spasuję, to, to jest totalnie nie mój vibe, nie mój styl. Nie widzę w ogóle powodu, żebym gdzieś tam nawet myślała o powrocie do balerinek. Natomiast to, co mi się kojarzy z balerinami, to właśnie to, że one są takie niewygodne i również, podobnie jak U G G, niezbyt jakby dostosowane do naszych stóp. Kolejna rzecz, której totalnie nie planuję kupować i Wam też nie polecam, to są przeźroczyste spodnie i spódnice. I oczywiście ja zdaję sobie sprawę, że jednak podejrzewam, że zdecydowana większość osób raczej nie pójdzie w tą modę, bo jest ona dosyć odważna. Natomiast uważam, że jest to jeden z tych takich naprawdę totalnie krótkotrwałych trendów, które utrzymają się przez może parę miesięcy takich letnich i to by było na tyle. Więc większość osób, które w to pójdzie, po prostu zostanie z rzeczami, których już prawdopodobnie przez kolejne miesiące czy nawet i lata e, nie użyje, bo, no bo tak jak moda przyjdzie, tak szybko się skończy. Być może prędzej e, dziewczyny się na to skuszą, e, myśląc o jakichś wakacjach, tak, no bo jakieś fajne stylizacje, czy tam na przykład jakieś festiwale, koncerty. No to są takie ubrania, które może bardziej pasują właśnie na takie okazje. Natomiast w dalszym ciągu warto przemyśleć, czy na pewno chcemy inwestować w coś, co raczej długo nie potrwa. Ubrania w dużo za dużych rozmiarach. To jest kolejny trend, który słyszałam, że będzie w modzie w tym roku, czyli takie bardzo oversize'owe rzeczy. Marynarki, płaszcze. Podejrzewam, że głównie tutaj chodzi o te okrycia wierzchnie. Natomiast no, moim zdaniem, podobnie jak w poprzednim punkcie, to jest krótkotrwałe, bo umówmy się, w tym się nie wygląda dobrze. Ja oversize lubię, ale taki, wiecie, z głową, taki, który wygląda naprawdę okej, który do nas pasuje. Nie wygląda na nas tak, jakbyśmy ubrali, nie wiem, marynarkę po naszym dziadku, no nie? Która jest po prostu o pięć rozmiarów za duża. Ja nigdy nie zapomnę, słuchajcie, Jak Maja Bohos... Nie, to nie jest Maja Bohosiewicz, ta druga, ta stylistka, też Maja, ale zapomniałam, jak się nazywa. Ubrała sobie kiedyś marynarkę, właśnie taką po starszym bracie. Ta marynarka wyglądała na niej komicznie. I ja tak kojarzę modę bardzo oversize. Ja lubię czasami ubrać coś luźnego, ale bez przesady. Kolejne buty. Sorry, ale to jest powrót po prostu mody z przeszłości, czyli sneakersy na koturnie, adidasy na obcasie. To jest też coś, co królowało właśnie tak w latach dwa tysiące dziesiątym, dwa tysiące dwunastym, nie pamiętam dokładnie kiedy, ale to było. Ja takich nie miałam, bo mi to się nigdy nie podobało, nic się w tym temacie nie zmieniło. Natomiast to, co mnie śmieszy, słuchajcie, to, to jak widzę, że przez ostatnie dziesięć lat tego typu buty były totalnie hejtowane. Jak jakiś tam temat się pojawił, no to wszyscy mówili, zwłaszcza te osoby, które gdzieś tam się modą interesują, że nie, a teraz już jednak idziemy w drugą stronę. Więc to jest dokładnie tak samo jak z rurkami. Przez ostatnie lata, nie, rurki były B. Szliśmy do takich dużo szerszych spodni. Natomiast teraz rurki wracają do łaski. No może nie takie bardzo obcisłe, jak wręcz leginsy, ale takie już tutaj dopasowane i tylko lekko rozszerzane na dole. Mam takie trochę wrażenie, że my trochę tak idziemy w tej modzie. Wiecie, najpierw mamy obcisłe, potem coraz szersze, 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 potem mamy modę bardzo oversize, po czym ciach, ona się kończy, wracamy do obcisłych rzeczy. No i tak pewnie teraz cykl się znowu zacznie. Także tutaj, słuchajcie, warto tak naprawdę trzymać się swojego stylu, swojego gustu i nie patrzeć na to, co jest modne, bo ta moda co chwilę do nas wraca w takiej czy innej wersji. Torebki. W tym roku nie planuję kupować żadnych torebek. W tamtym roku kupiłam sobie dwie w second handzie. Jedną taką większą szoperkę powiedzmy, bo brakowało mi, miałam same takie małe torebki. Brakowało mi takiej, którą mogę sobie zabrać na przykład jak, nie wiem, jadę gdzieś na zakupy, żeby mieć po prostu gdzie to powrzucać i jest naprawdę bardzo pojemna. A drugą kupiłam sobie taką do ręki torebkę, fajnie pasuje do wszystkiego i były to naprawdę bardzo dobre zakupy. Poza tymi torebkami mam jeszcze jedną taką na ramię, troszkę większą, plus nerkę, tak, jeszcze mam nerkę i to jest taki zestaw, który mi w zupełności wystarcza już na tak naprawdę wszystkie okazje. Więc torebka w tym roku to nie jest coś, czym, o czym będę w ogóle myśleć. Kolejny trend, który wraca, to są duże paski, takie duże, okrągłe paski. Mi się one kojarzą z, nie wiem, modą lat dwutysięcznych, wiecie, Doda, Spice Girls, te klimaty, trochę w stylu boho bym powiedziała, ale niekoniecznie. Duże paski to nie jest totalnie jakby mój klimat. Ja nawet za bardzo nie miałabym jak ich wystylizować, nie mam chyba takich rzeczy, które by mi do nich pasowały. No jest to też taki trend, który myślę właśnie, że wróci na chwilę. To ja też pasków za bardzo nie noszę, mam dwa, czarny i brązowy, wiecie, takie najbardziej podstawowe w razie jak właśnie do czegoś potrzebuję, ale jakichś tam dodatkowych też nie planuję kupować. Kolejna rzecz to spódnica bombka. To jest kolejny taki trend, który będzie w tym roku w modzie, czyli po prostu takie spódnice czy też sukienki w stylu takiej bombki. No, totalnie nie mój styl, totalnie nie mój klimat i szczerze mówiąc nawet mi się to nie podoba. Kolejna rzecz to lakiery do paznokci. Ja powiem Wam, że na co dzień paznokci nie maluję i to już od dawna, e, aczkolwiek raz na jakiś czas, na przykład na jakieś okazje, nie wiem, właśnie święta e, czy coś takiego, to mi się zdarza owszem malować, natomiast mam w swojej kolekcji, nie wiem, trzy, cztery lakiery, które sobie właśnie tak na zmianę używam, jak mam taką potrzebę. Natomiast zważywszy na to, że maluję paznokcie bardzo rzadko, to nie widzę potrzeby, żebym właśnie w tym roku kupowała jakiekolwiek nowe buteleczki, bo ja ich nie zużywam po prostu. I tak naprawdę to mogę najpierw dokończyć tamte i dopiero wtedy pomyśleć o kolejnych, ale podejrzewam, że długo to się nie stanie. Kolejna rzecz to ubrania sportowe. Poza leginsami, bo tych nie jestem pewna, tych nie wykluczam, że kupię, natomiast pozostałe, wiecie, jakieś topy, t-shirty czy, czy spodenki. W zeszłym roku, jak zaczęłam biegać, to brakowało mi takich rzeczy, więc sobie kilka na Vinted kupiłam. I tak naprawdę na ten moment mam tam już po dwie, powiedzmy, po dwie pary spodenek, po dwie pary y, właśnie staników sportowych, bo to wiecie, jak przebiegłam, no to na kolejny raz już potrzebowałam innego zestawu, no bo ten się przepocił, więc po prostu musiałam mieć tego więcej, ale na ten moment właśnie takich rzeczy typowo no do biegania, bo to głównie do tego używam, ubrań sportowych, mam wystarczająco. Teraz w tym okresie takim właśnie zimowym nie biegam, ale na wiosnę planuję wrócić, także na pewno będę używać dalej, a też właśnie nie czuję potrzeby, żeby mieć tego więcej. Kolejna rzecz to świece. Jeżeli chodzi o świece, słuchajcie, to ja lubię klimat świec, natomiast ja totalnie o tym nie myślę. To jest dla mnie bardziej jak ozdoba, o stoi sobie świeca, natomiast ja świec nie palę jakoś za specjalnie, bo po prostu o tym nie myślę. Więc tam stoi mi koło łóżka jedna świeca, którą mam już chyba z ponad rok czy dwa i jest tak naprawdę wypalona może dopiero w połowie, dlatego też uznałam, że po prostu kupię dopiero jeżeli wypalę, a raczej przypuszczam, że to się nie stanie, więc też jest to taki, taka rzecz, której, którą sobie w tym roku myślę, że odpuszczę. Wiadomo, że to też nie są jakieś duże pieniądze, więc tutaj tak naprawdę nie chodzi o żadne oszczędności czy coś, ale właśnie o taki po prostu zdrowy rozsądek i zużywanie tego, co mam. No bo po co mam kupować kolejną świeczkę, która tylko będzie stała? Kolejna rzecz to dekoracje. Dekoracje to są kolejne jakby przedmioty, których nie planuję kupować. Pierwsza rzecz jest taka, że Myślę już gdzieś tam o tym, że w tym roku zaczynamy budowę domu. Nie wiemy dokładnie, kiedy się ta budowa zakończy i będziemy mogli się wprowadzić, więc też nie chcę, wiecie, nagromadzić tutaj niepotrzebnych jakichś rzeczy, które potem nie będą mi pasować na przykład do wnętrza, które sobie y, tam ogarniemy, tak? Więc po prostu wolę się wstrzymać i jeśli już, to dopiero jak już się przeprowadzimy, to myśleć o tego typu rzeczach. Jeżeli chodzi tutaj o nasz pokój, to tak naprawdę mam wystarczająco. W tamtym roku właśnie tak sobie zaaranżowałam tutaj ścianę, bo była zbyt pusta i chciałam też mieć ciekawsze tło do nagrywania, więc po prostu miałam ochotę na coś, na taką odmianę i to zrobiło mi całą dekorację w pokoju, także takich innych jakichś, wiecie, kurzołapek, czy jak to się tam mówi, no nie planuję kupować w tym roku. To, co mam, mi w zupełności wystarczy. Kolejna kategoria rzeczy to kolorowe skarpetki. Ja swego czasu bardzo lubiłam kolorowe skarpetki, takie właśnie jeszcze śmieszne, wiecie, po prostu jakieś takie ciekawe, natomiast na ten moment białe albo takie w odcieniach białego, kremowego, to jest to, co u mnie króluje, sprawdza się najlepiej, do wszystkiego pasuje, więc na pewno nie planuję kupować żadnych kolorowych skarpetek w tym roku. Kolejna rzecz to sezonowe must have. Chodzi mi tutaj głównie o takie produkty, które po prostu nagle zyskują na popularności, takie hity. Hity z Rossmanna, hity z Hebe, hity z Zary, czy tam z innych różnych sklepów, czy ty, czyli takie pojedyncze produkty, które po prostu zyskały dużą popularność w krótkim czasie. I ja nie mówię, bo wiele tego typu produktów faktycznie jest dobrych i zyskują tą popularność nie bez powodu, ale wiele jest też po prostu takich przehajpowanych, czyli takich przecenianych. Są już tak popularne, że ludzie nawet się nie zastanawiają, czy są dobre, czy nie, po prostu chcą je mieć i kupować. Więc ja chcę od takich rzeczy trzymać się z daleka i po prostu nie reagować na takie FOMO, które wtedy właśnie ma miejsce. Kolejna rzecz to jest alkohol. Nie powiem, że każdy, natomiast na pewno mocny alkohol to jest coś, czego totalnie w tym roku nie planuję kupować, nawet w prezencie. Ostatnio widziałam fajny, fajny właśnie zamiennik, bo wiecie, jak się idzie do kogoś na przykład na imprezę, na jakąś parapetówkę, coś tam, no to jakby w naszej kulturze od razu jest gdzieś tam ta myśl, no to ta woda na przykład, albo jakieś whisky, albo wino, tak? A właśnie, kurde, mi się ten zwyczaj nie podoba, tak? I ja sama nie lubię dostawać alkoholu, bo po prostu go nie piję. I tak samo sama nie lubię tego alkoholu dawać. I ostatnio widziałam fajną, fajną alternatywę, na przykład super jakości oliwa. I ten pomysł mi się mega spodobał, bo oliwa to jest coś takiego, co się na pewno zużyje. Wielu osobom szkoda jest wydać kilkadziesiąt złotych na oliwę, A w prezencie, no to co innego, więc e, po prostu tak sobie postanowiłam, że jak w tym roku będziemy mieć jakąś taką okazję, gdzie się daje alkohol, to o, idziemy do mojej kuzynki na wesele. Nie dostanie od nas żadnego alkoholu, żadnego wina, tylko kupimy jej dobrej jakości oliwę. Widzicie? I po prostu będzie wyjątkowy prezent. Oczywiście nie tylko ten jedyny, ale wracając do alkoholu, to powiem Wam tak, że ogólnie my z Pawłem na co dzień praktycznie nie pijemy, a nawet jak jest jakaś okazja, to takie lekkie, czyli piwo, ewentualnie wino. I ja w ostatnim czasie, to słuchajcie, w ogóle mam wstręt. Także nawet jak się napiłam piwa, to totalnie jakieś takie miałam, nie, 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 nie. I wiecie, dla mnie to, mi to nic nie daje. Ja potrafię się naprawdę super bawić bez alkoholu, więc po prostu tak sobie pomyślałam, no to po co? Rzeczy dla mojej fantazji self. Ja kiedyś o tym, czym jest Fantasy Self, nagrałam film, także zostawię Wam link do niego w opisie, jeżeli się nie orientujecie, ale po prostu to są takie rzeczy, które my tak naprawdę nie kupujemy sobie, tylko takiej, takiemu wyobrażeniu na swój temat. Czyli przykładowo wyobrażamy sobie siebie grających na gitarze, tak, że my się nauczymy grać na gitarze, że nam się to bardzo podoba. Kupujemy sobie gitarę, wieszamy ją na ścianie i tyle. I tyle ją widzieliśmy. <laughs> Po prostu tak naprawdę to nie jest nasz vibe, to nie jest coś, co sprawia nam przyjemność, tylko coś, co my byśmy chcieli, żeby nam sprawiało przyjemność i żebyśmy umieli to robić, ale tego nie robimy. Więc tak naprawdę kupiliśmy to dla naszego wyobrażenia o sobie, wyimaginowanej wersji siebie, a nie dla siebie. A więc na takie rzeczy w tym roku będę po prostu wyczulona. Kolejna rzecz to subskrypcje, z których nie korzystam. Czyli robię przegląd różnych tam streamingów i innych rzeczy, za które płacę i po prostu likwiduję te, z których nie korzystam, żeby bez sensu nie wydawać pieniędzy. Standardowo zeszyty, planery. To jest coś, co nigdy się nie kończy. Ja mam, słuchajcie, dwa zeszyty już od paru lat. Jeden to jeszcze pamiętam, kupiłam w Niemczech z siedem lat temu i on jest, wiecie, uzupełniony dopiero gdzieś tak mniej więcej w połowie. W tym roku też dostałam jeden w prezencie, więc już w ogóle jestem na kolejne pewnie lata zaopatrzona, także planery, zeszyty, notesy, kalendarze to jest coś, co wiele osób kupuje na początku roku z nadzieją, że właśnie będą sobie to tak wszystko ładnie prowadzić, to ich życie będzie uporządkowane, zorganizowane, wszystko będzie wypisane, a potem kończy się tak, że zeszyty i te inne rzeczy lądują w szufladzie i po prostu się z tego nie korzysta, więc ja mam to na biurku i po prostu jak coś potrzebuję, to zapisuję, natomiast nic nowego z tych rzeczy nie planuję kupować. No i ostatnie już herbaty. Ja bardzo lubię herbaty, natomiast zauważyłam, że o ile jeszcze parę lat temu lubiłam różne smaki, lubiłam testować i tak dalej, tak teraz jestem trochę taka stała w uczuciach i po prostu piję czarną herbatę z sokiem malinowym i z cytryną. I to jest moja ulubiona herbata, tak? Ale Herbata to jest też coś, co bardzo często ludzie dają w prezencie, więc też mamy y, po prostu w spiżarce i w szafce mnóstwo różnego rodzaju herbat. W tym roku po prostu planuję zużyć, a nie kupować kolejnych, tak? Bo jest ich na tyle dużo, na tyle um, jest wiele różnych rodzajów, że po prostu przez kolejne dwanaście miesięcy na spokojnie będziemy po prostu co miesiąc mogli próbować nowe herbaty. Okej, to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, czego Wy nie planujecie na pewno w tym roku kupować, czy być może zniechęciłam Was do zakupu czegoś, bo sobie to przemyśleliście i stwierdziliście, że no tak, faktycznie nie jest mi to potrzebne. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!